Ghost Janitors przed nami, omówienie i recenzja. Czy ta gra jest warta polecenia? Nie wiem, ale sprawdźmy to w dzisiejszym materiale między innymi. O, widzieliście? Zła masa? Jest tragedia, jest tragedia, poważnie jest tragedia. O ty suczo, ja cię pierdykam. Zapraszam do oglądania. Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj sprawdzenie gry, także nie ma na co czekać, szybkie omówienie, co, jak i gdzie. Także jak widzicie, mam pierwszy level, 275 golda, znaczy dolków w sumie. I o co chodzi w tej gierce, mniej więcej szybkie info. Także musimy wejść, ogólnie jesteśmy ekipą sprzątającą z tego, co się dowiedziałem. Także musimy być przy włączonych lampach najlepiej, bo wtedy nas nie schunci żaden z duszków, czyli mamy demona, mamy manekina, Lindę. Oczywiście do tego są pomocnicy duchów, ale mamy też zakonnicę, także szybkie zapoznanie się z grą. Także musimy zrobić wszystkie zadania. O to tu chodzi, żeby po prostu przeżyć. Mamy oczywiście parę map. Mamy też odblokowanie, jeśli mamy odpowiedni level. Tutaj macie od 5 levelu, oczywiście mamy też poziom trudności easy, medium i hard. Także łatwy, średni i trudny. Zobaczymy, zagramy sobie na Ravenwood Manor. Także co? Bez zbędnego gadania zaczynamy. Oczywiście mamy do wyposażenia miotełkę, szmatkę i mopa. Także co? Ready? No to ready, lecimy, start. Ogólnie gierka, zagrałem chyba z 4 rundy na streamie. Jest ciekawa, da się wystraszyć. Także przechodzimy i co? Załączamy oczywiście lampę na F, może szybkie omówienie, jak to wygląda w ustawieniach. Oczywiście Ctrl Shift, to mamy kucanie i speed, interakcja E, wyrzucenie G. Z tego co też się popatrzyłem, jeśli mamy butelki, jakieś inne pierdoły do wyrzucenia, to musimy je udać się tutaj do koszy i je wyrzucić. Także nasze zadania są znaleźć kości, oczywiście wyczyścić odciski palców, posprzątać wodę i zebrać pentagramy w ilości 4 sztuki. Także bierzemy miotełkę, bierzemy szmateczkę i bierzemy mopa. I co? Zaczynamy, wchodzimy do domku, także załączamy światło. I co? Kurwa mać, mamy chłopa.
I to są ci pomocnicy właśnie. To są ci... O ty suczo, ja cię pierdykam. Nie no, to się nie spodziewałem, że taki szybki atak będzie. Dobra. Co? Bierzemy szmatkę. Na E, oczywiście mopa. Pyk, zamiatamy. Ale się wystraszyłem, ty. Właśnie o tym mówię, że to są cwaniaczki. Także gierka ogólnie wygląda bosko. Tak widzieliście na wstępie. No jest tragedia. Także tutaj czyścimy wszystkie odciski i lecimy. Co jest najważniejsze, znaleźć tutaj, gdzie jest kontakt od świateł, znaczy w sensie najważniejsze jest to, żeby znaleźć sobie... O, tu może mopa weźmiemy. No, tu chodzi o to ogólnie, żeby wiedzieć, gdzie jest generator, bo często zdarza się tak, z tego co grałem, że jak generator nam po prostu padnie, to... Co to było? Jakiś psy, nie wiem o co. Także jeśli generator nam padnie, a zdarza się tak, że nam szybko pada, także co? Wyłączamy tu światło, lecimy dalej. Tu z tego co patrzyłem się, to chyba nic nie ma, żeby zebrać. A, możemy to zebrać. To jest kość. Aha, you are holding your broom. Dobra. Ogólnie tak, wchodzimy, jest klimacik na tej gierce, żeby zrobić pełne taski. Znowu mamy tego faceta, widzieliście to? Ale jest creepy. Także musimy zrobić wszystkie zadania. Jeśli zrobimy wszystkie zadania, wiemy, że tam mamy bezpieczniki. Elegancko. Na dole mogliśmy to w sumie... No, także za niedługo nam padnie lampa. Ogólnie generator nam wysiądzie. Jeśli nam generator wysiądzie, duch zaczyna huntować. Czy tam obojętnie, nie wiem na kogo trafiliśmy. Także z tego co na razie jest, to jest ta gra creepy do pogrania. I ten dźwięk, z tego co wiem, o właśnie. I już zaczyna się hunt. O, widzieliście? Zła masa? Skurczybyk, no. No i ogólnie o to chodzi, żeby... Dobra, tutaj nic nie ma.
Także trzeba uważać. Nie wiem, czy on tu był, czy nie? Chyba nie. Otworzył tam, czyli tam jest. To luj. I co? No i tak wygląda właśnie gierka. Co chwilę nam wyrzuca bezpieczniki, także trzeba uważać. I o. Widzieliście? To jest właśnie ziomek. Ogólnie otworzył nam drzwi, dzięki. Że nam otworzyli drzwi, bo my tu właśnie idziemy. Także tak to wygląda. Wszystkie taski. Ja nie pamiętam, co myśmy mieli zebrać. Brudy na ścianie, więc musimy sprawdzać krew na ścianie, czy nie ma krwi. Jeśli nie ma krwi, to możemy tutaj zgasić. Przejść tutaj. Jest chłopaczek tu. Ogólnie nie wiem, jak to działa. Ale ogólnie nie powinno się do niego zbliżać. Jeśli nas... Dobra. Ja nie wiem, gdzie on poleciał. Dobra, może weźmy tak, zróbmy. Bo on do nas podszedł. Ale jest chłopak, ty! Jest manekin. Z nożem. Najgorzej, jak nam zgasi lampę. Jest tragedia, jest tragedia, poważnie jest tragedia. Manekin, ogólnie, nie wiem, czy widzieliście. Dobra, skończyło się. Mam nadzieję, że mi nie wyłączy tego świateł, bo go uduszę wtedy. Musimy, tak, tu byliśmy. Tu byliśmy, musimy tam jeszcze przejść. Ale ja się boję, że jak my załączymy tu światło. Dobra, idziemy tam. No za nami gdzieś był. Także co? Musimy znaleźć... Ja nie wiem teraz tak. O co chodzi? No nie, no nie, no nie. A! God damn it! Nie no, jest tragicznie. Także już myślałem, że nas zabije. On chodzi, ja właśnie nie wiem, kiedy on hanci w ogóle, tak szczerze. Jeszcze tego nie przejąłem w tej gierce. Także widzimy go tu. I tu sobie biega i niech sobie tam biega. O nie, o nie. Tu, dobra. Czy tu jest światło? Nie, tu jest światło. Na dole jest. Ja cię pierdykam. Dobra, powiem wam tak. Lekko mi się ręce spociły już. Także ja nie wiem, co my mamy zebrać. Ja nie chcę zginąć.
Chodzi tam cały czas. Aha, no i ci pomocnicy właśnie też tu są. Oni czasami mogą się gdzieś wam tu pojawić za plecami czy coś. Jest wtedy tragicznie. Ja go słyszę, tego skurwysyna. O! O ty suno! A widzieliście? No i to właśnie to jest to. To jest właśnie to. To jest właśnie gra Ghost Janitors. Także tak to wygląda. Ci pomocnicy to ja nie wiem, co oni to odpierdalają, ale jest ogólnie creepy. Ten też manekin jest creepy. On chce zaatakować, on chce zaatakować. On jak podejdziemy bliżej, to nas zaatakuje. Także ten. Także on się boi lamp w ogóle, oni się w ogóle boją lamp. Manekin jest jeszcze w miarę okej. Dobra, lećmy na dół, bo nie ma to sensu. Nie ma to sensu. Ja wychodzę z tej gry. Mam nadzieję, że nie trafię na jakiegoś skurwysyna, bo jest tragicznie. Także zrobiliśmy, posprzątaliśmy wodę 3 na 3. Zmyliśmy tylko 1 na 3. Co to było? No, ogólnie to tak. Zrobiliśmy jednego taska, moglibyśmy na tym skończyć i może skończmy na tym. Nie wiem, co to było, kurwa mać. Ale tak, 23 zł za gierkę, z tego co dobrze kojarzę. Czy na nią warto wydać? Moim zdaniem, jak lubicie takie gry z ekipą, to warto wydać. Także wychodzimy. Nie wiem, czy mi się chce grać tą drugą grę. Zachęcam was do tego, żebyście sprawdzili tą gierkę i dali znać po prostu w komentarzu, jak wam się podoba. Jest fajna. Da się pograć, da się wystraszyć. No i to tyle w tym materiale, także dajcie znać, jak zagracie w komentarzach, jak było. Także gdzieś tam u mnie na shortach są momenty, jak graliśmy na streamie, także no jest tragedia, jest tragedia. Ogólnie polecam, także to tyle, jedna gierka i kończymy. Dzięki za oglądanie, na razie, cześć.